Cześć moi drodzy, z tej strony Trener Do Celu z Pasją. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam skuteczne, bardzo efektywne ćwiczenie na mięśnie łydek, a konkretnie mięsień płaszczkowaty, czyli tak zwany soleus. Zapraszam do oglądania. Moi drodzy najukochańsi widzowie, jeśli chcecie kształtować, rzeźbić, wzmacniać, a także budować masę mięśniową łydek, powinniście skupić się nad takimi mięśniami jak brzuchaty łydki, składający się z głowy bocznej i przyśrodkowej oraz mięsień płaszczkowaty, który jest schowany pod brzuchatym głębiej, ale jego aktywacja również będzie istotna, jeśli chodzi o hipertrofię łydek. Od razu zaznaczam, że jeśli chcielibyście podejść całościowo, wszechstronnie, po prostu skutecznie do treningu łydek, w planie treningowym muszą znaleźć się co najmniej dwa ćwiczenia. Wersja na stojąco, kiedy kolana są wyprostowane, gdzie aktywujemy mocno brzuchaty łydki w ustawieniu stóp neutralnie, czyli po prostu prosto palcami do przodu. Zaktywujemy zarówno głowę boczną brzuchatego, jak i przyśrodkową. Pracę również będzie wspomagał mięsień płaszczkowaty. Druga wersja ćwiczenia to ta, w której to będziemy w pozycji siedzącej, kiedy kolana będą zgięte pod kątem prostym, kąt dziewięćdziesiąt stopni tutaj osiągniemy, a wtedy mocno do pracy włączy się mięsień płaszczkowaty, ponieważ brzuchaty będzie w tej pozycji kolan nieco bardziej rozluźniony i ta praca jego będzie naprawdę marginalna, tak naprawdę nieistotna. Więc o co tutaj chodzi? W pozycji stojącej mocna aktywacja brzuchatego, mniejsza płaszczkowatego, w pozycji siedzącej ogromna, że tak powiem, praca płaszczkowatego, a prawie że nieistotna brzuchatego. Więc musicie wykonać zarówno jedno, jak i drugie ćwiczenie. Warto wspomnieć o tym, że łydka wykonuje jedną podstawową, główną funkcję treningową i jest to po prostu zgięcie podeszwowe stopy, czyli nic innego jak po prostu wspięcia na palce. Kiedy dodamy obciążenie, to ćwiczenie stanie się oczywiście większym wyzwaniem. Brzuchaty łydki również wspomaga zgięcie kolana, zgięcie stawu kolanowego, czyli na przykład kiedy ćwiczycie mięśnie dwugłowe uda na maszynach, zginając na przykład ten e, zginając kolano z tym wałkiem, to pierwsze te piętnaście stopni zgięcia będzie, e, aktywowało mięsień łydki. Także o tym również warto wspomnieć. Pamiętajmy również, że funkcją mięśni trójgłowych łydki jest również stabilizacja kości piszczelowej względem stawu skokowego. I oczywiście biegacze, czy też osoby chodzące po górach będą mówiły, że tą łydkę mocno aktywują i nie potrzebują treningu łydek, ale to jest tak samo jak wtedy, kiedy ktoś powie, że jeździ rowerem, czy też biega i nie musi trenować dołu ciała, czyli nóg, mięśni czworogłowych, czy też mięśni dwugłowych. Więc sami sobie odpowiedzcie teraz, czy warto trenować łydki. Mam nadzieję, że znacie już odpowiedź. W dzisiejszym materiale pokażę Wam ćwiczenie stricte na mięsień płaszczkowaty, który, jak sama nazwa wskazuje, przypomina nieco płaszczkę. Jest to mięsień, który ma przewagę włókien czerwonych, wytrzymałościowych i względem brzuchatego jeszcze lepiej będzie reagował na większą ilość powtórzeń i nieco mniejszy ciężar. Przewaga tych włókien wolnokurczliwych, czyli czerwonych, jest naprawdę tutaj ogromna, więc ten mięsień będzie znakomicie się rozwijał powyżej piętnastu do dwudziestu powtórzeń, a nie przy paru ruchach, żeby aktywować łydkę. Ja przedstawię Wam to ćwiczenie na suwnicy Smitha. Przygotowałem sobie tutaj gąbkę, ławkę i step, bo jak się zapewne domyślacie, ten ruch możecie również wykonać na takiej specjalnej łydkownicy w pozycji siedzącej, która jest dostępna raczej na każdej normalnej, profesjonalnej siłowni. Ale jeżeli takowej maszyny nie macie, możecie to ćwiczenie wykonać w taki sposób, jaki Wam zaprezentuję teraz. Co ważne, łydka potrzebuje solidnego rozciągnięcia. Co to oznacza? Czyli my nie wykonujemy tylko wspięć na palce z podłogi, ale potrzebujemy jakiegoś podwyższenia, na przykład takiego tutaj stepika, dzięki któremu będziemy mogli mocno rozciągnąć po prostu ten mięsień trójgłowy łydki. I zobaczcie, co ja robię w tym momencie. Jestem tutaj wygodnie ułożony. Ściągam tutaj haczyki sztangi i moim zadaniem jest rozciągnięcie łydki na dole, lekka pauza, bach, wspięcie na palce do góry, czyli zgięcie podeszwowe stopy, zejście do dołu, rozciągnięcie, bach, spięcie, mocne dopięcie, czyli faza ekscentryczna do dołu, wolniejsza, pauza na dole w rozciągnięciu i bach, mocne spięcie na górze, przytrzymanie. Pamiętajcie, żeby mocno wzbijać się lekko z naciskiem z dużego palca stopy. Tam jest ogromna siła. Tam będziemy mogli mocno tutaj wyprostować e, swoją stopę. Hop, tak? Rozciągnięcie, Spięcie. Przyczepy początkowe są na kości strzałkowej, piszczelowej, a kończą się na kości piętowej. I właśnie te mięśnie będziemy chcieli tutaj zaangażować od przyczepu do przyczepu, od rozciągnięcia do spięcia. Łydki lubią większą ilość powtórzeń, małe przerwy i całkiem solidny ciężar, ponieważ są mięśniami wytrzymałościowymi i nie ukrywajmy, są przyzwyczajone do ruchu na co dzień, kiedy chodzimy, więc my musimy tutaj nieco je zaskoczyć odpowiednim ćwiczeniem. Także zobaczcie, pauza na dole, pauza na górze w spięciu. Takie dwie trzy sekundy co najmniej na jedno powtórzenie. Będzie to znakomita opcja dla Was. Także cały zakres ruchu, spięcia na podłodze bez podwyższenia, niestety już te rozciągnięcie tutaj jakby ominą, także tego unikamy i mocno dopinamy. Robimy to w sposób kontrolowany, żeby nie przeciążać tutaj Achillesa, bo właśnie te pauzy pozwolą bardziej zaangażować mięsień płaszczkowaty i żebyśmy nie musieli skupiać się na ścięgnie Achillesa. Tu uważamy na to, tak? Wdech na dole, wydech góra. Oczywiście, nie ukrywajmy, wygląd łydki często zależy od genetyki, od ustawienia przyczepów, czyli jeżeli, jeżeli ktoś ma ten przyczep dłuższy, zaczepiony niżej, to ta łydka już od samego dołu będzie wyglądała naprawdę konkretnie. Jeżeli ktoś ten przyczep ma wyżej, no to ta łydka zaczyna się po prostu, że tak powiem, wyżej, dalej, więc już nie będzie wyglądała idealnie. Niektórzy od samego chodzenia, biegania mają po prostu fantastyczną tą łydkę albo genetykę i wystarczy, że chodzą i po prostu wygląda to znakomicie. Łydki lubią małe przerwy, więc poleca, polecam Wam tutaj trzy serie po co najmniej dwadzieścia powtórzeń, czterdzieści pięć sekund przerwy i powtarzamy kolejny ruch. Dla osób, które nie mają suwnicy Smitha na siłowni czy też łydkownicy, możecie pokombinować z treningiem w warunkach domowych, gdzie po prostu ustawiacie jakieś podwyższenie, może być to książka, cokolwiek, jeżeli nie macie stepów i nakładacie sztangę, owijacie ją jakąś matą, ewentualnie jakimś kocykiem, jeżeli nie macie gąbki i po prostu wykonujecie wspięcia na palce ze sztangą. Możecie siedzieć sobie nawet na krześle, jeżeli profesjonalnej ławki nie macie. Również to ćwiczenie możecie wykonać z hantlami, które kładziecie sobie na mięśniach czworogłowych uda i wykonujecie wspięcia takie, jak przed chwilą Wam pokazałem, także możecie tutaj pokombinować. Również możecie nałożyć na siebie coś innego ciężkiego, ale to już kwestia dowolności, co tam po prostu znajdziecie w domu. Pamiętajcie o tym, że ciężar nakładacie powyżej kolana, tak żeby on nie wciskał się w staw kolanowy, bo będzie to kontuzjogenne, nie będzie to przyjemne, także kładziemy ciężar na mięśniach czworogłowych uda przy przyczepach końcowych, czyli blisko kolana, ale nie konkretnie na kolanie. I o tym trzeba konkretnie pamiętać. Polecam ćwiczyć łydki od dwóch do trzech razy w tygodniu, nawet jeżeli mamy na nie priorytet. Te mięśnie się dość szybko regenerują, są wytrzymałościowe, jak już wcześniej wspominałem, i potrzebują solidnego bodźca treningowego. Jeżeli chodzi o trening łydek, na początku treningi, na początku treningu to przestrzegam przed trenowaniem łydek przed nogami, bo wtedy my tracimy tą stabilizację później. Zmęczone łydki nie pozwolą nam odpowiednio wykonać przysiadów czy też martwych ciągów. Jeżeli chcemy ustawić priorytet na łydki, trenować je na początku treningu, a nie na samym końcu, to na pewno nie przed dołem ciała, ewentualnie dorzućcie sobie łydki do treningu góry. Także zmęczone łydy będą dla nas niebezpieczne, jeżeli potem będziemy wykonywać ciężki trening, na przykład siadów, ciągów, hip thrustów czy innych ćwiczeń na dolne e, części ciała, na dolne partie mięśniowe. Także priorytet spoko na początku, ale przy treningu góry. Jeżeli kończymy trening dołu łydkami, jest to raczej dosyć optymalna wersja, ponieważ to jest jak z brzuchem, tak? Czyli jeżeli na początku zmęczymy brzuch, to potem niestety brzuch nie będzie nas stabilizował w treningu na przykład górnych części ciała, kiedy na przykład wiosłujemy w opadzie tułowia na plecy. Także tutaj trzeba rozważyć tą opcję, kiedy te łydki wrzucimy do planu treningowego. Jest to bardzo istotne w tym, żeby mocno i mądrze do tego podejść. Co chciałbym jeszcze tutaj wspomnieć? Możemy pokombinować z ustawieniem e, swoich stóp, konkretnie palców, czyli jeżeli chcemy bardziej zaangażować głowy wewnętrzne, czyli przyśrodkowe brzuchatego łydki, to po prostu palce stóp kierujemy w strony zewnętrzne, na boki i wygląda to w taki sposób. Tak sobie wyobraźcie swoje stopy, wtedy bardziej angażujemy te wewnętrzne, przyśrodkowe głowy brzuchatego. Jeżeli skierujemy palce stóp lekko do środka, wówczas bardziej napniemy mięśnie brzuchate, łydki, te strony zewnętrzne, czyli głowy boczne. Ale nie polecam jakoś super tej wersji, ponieważ wtedy te ustawienie kolan może być nieco niekomfortowe, kontuzjogenne w przyszłości, więc najlepiej ustawiać stopy neutralnie, równo palcami do przodu, wtedy równomiernie będziemy aktywowali mięśnie trójgłowe łydki. Także na to uważamy. Czy w wersji stojącej, czy w siedzącej polecam po prostu tą naturalną, neutralną wersję. Dysproporcje mięśniowe dopiero wyrównujemy, jak zobaczymy, że gdzieś mamy braki. Nie ma sensu wpierw ustawiać tak i tak tych nóg, tylko na początku wykonujemy tą podstawową, główną wersję i o tym warto pamiętać. No oczywiście możemy pokombinować w taki sposób, że to ćwiczenie wykonamy na przykład na maszynie do zginania podudzi, gdzie położymy sobie wałek tej maszyny i będziemy wynosić stopy do góry, wykonując wspięcie na palce, czy na maszynie na czworogłowę, lecz nie zawsze to ułożenie tego wałka będzie komfortowe na tyle, żeby aktywować znakomicie swoje łydki. Pamiętajcie, jeżeli chcemy je potraktować całościowo, musimy dorzucić do treningu jeszcze wersję stojącą. I uwaga, ciekawostka, w następnym lub w kolejnym po prostu jakimś materiale o łydkach nagram instruktaż ćwiczenia w wersji stojącej na wyprostowanym kolanie, wyprostowanych kolanach, czy na suwnicy, czy na specjalnych maszynach przedstawię Wam, jak to wygląda i wtedy jak połączycie sobie te dwa ćwiczenia, to zadbacie znakomicie o rozwój mięśni trójgłowych łydek. I teraz <clears throat> rodzi się pytanie, co zrobić, kiedy te łydki chcemy pomniejszyć? Często pytają o to kobiety, płeć piękna. No niestety, to jest często genetyka, a genetyka jest niezbyt miła dla nas czasami, więc w przypadku kobiet, które te łydki chcą pomniejszyć, no niestety tylko deficyt kaloryczny i trening całego ciała, akurat trening łydek może Wam nie pomóc, ponieważ one naprężą się, spuchną, umięśnione będą bardziej, ale to przecież spowoduje, że mogą zwiększyć swój obwód, co dla Was niestety nie będzie najlepszym wyborem. Więc trening całego ciała i ogólna redukcja lepiej tutaj pomoże niż sam konkretny trening łydek. Także mam nadzieję, że wyjaśniłem tutaj odpowiednio, co trzeba zrobić. Także w skrócie, czy kładziecie sobie taki wałeczek, czy wykonujecie to na specjalnej łydkownicy w pozycji siedzącej, zadbajcie o te pauzy. Na górze dopięcie, na dole również zatrzymanie. Na górze dopięcie, na dole zatrzymanie. Płynnie przechodzę do tego, jakich błędów powinniśmy się, moi drodzy, wystrzegać. I będzie to przede wszystkim krótki zakres ruchu, niepełny zakres ruchu, czyli takie coś, zobaczcie. O, takie machanko, tak często widzę, jak robią łydki, zero tutaj jakiegoś wspięcia. Zakres ruchu tylko na górze, dopięcie, na dole dupa, nieważne. Zakres na górze, dupa, nieważne na dole, tak? Tego nie robimy. Latające kolana, niestabilność stawu skokowego, również to będzie błąd. No i złe ustawienie po prostu tego wałka na nogach, czyli macie go na kolanach, to również będzie nieodpowiednie, tak? Nie robienie żadnych pauz, czyli po prostu nawet jak zejdziecie nisko, hop i śpieszycie się, tak? Łydka nie zdąży się napiąć, będziecie przemęczać swojego Achillesa, będziecie męczyć kostkę, nieodpowiednie buty, co również wbijanie się tego podwyższenia w stopę, nie naciskanie mocno palców z dużego, że tak powiem, wspięć na palce z dużego palca, tylko takie ustawienie się na samych paluszkach i wtedy Was mocno bolą niestety stopy i palce. Również złe ułożenie stóp na podwyższeniu będzie błędem. Także tego nie robimy. Używanie w treningu tylko jednego ćwiczenia na łydki, na przykład w pozycji siedzącej, gdzie zadbacie o płaszczkowaty, a brak ćwiczenia konkretnie na brzuchaty. To również nie będzie najlepszym pomysłem, bo nie zadbacie po prostu wszechstronnie o te łydki. Dziękuję za uwagę. Napiszcie, czy czekacie na wersję w pozycji stojącej o łydkach, czy w ogóle trenujecie mięśnie trójgłowe łydki, jakie macie o tym zdanie i oczywiście widzimy się w kolejnych materiałach. Do celu z pasją. Cześć!